Cześć, witam Cię w kolejnym poradniku tutorialu z programu Adobe Lightroom. Dziś zajmiemy się zakładką HSL, czyli Hue, Saturation, Luminance, czyli to są bardzo, bardzo, bardzo przydatne rzeczy podczas obróbki właśnie w programie Lightroom. Ok, jak do tego, do czego to służy w ogóle? Zauważcie, co ja zrobię. Na przykład weźmiemy sobie kolor zielony, saturację koloru zielonego i zmniejszymy. Zauważcie, co się dzieje. Wszystkie kolory zielone, każdy kolor zielony, który program odczytuje na zdjęciu, zmienił swoją saturację i to w bardzo fajny sposób, że nie zmienia to za bardzo całości zdjęcia, tylko właśnie ten kolor zielony. Można się bawić właśnie suwakami w sposób tutaj ręczny lub jeśli na przykład chcemy zmienić tylko kolor tych kwiatów lub na przykład jego odcień, że chcemy, żeby był bardziej fioletowy, klikamy sobie tutaj właśnie te kółko, tak aby było z tymi strzałkami i teraz klikamy, przytrzymując lewy przycisk myszy i idziemy w górę lub w dół. Zauważcie, że pójdziemy w górę, program odczytał, że to jest właśnie magenta i pójdziemy sobie w dół i delikatnie właśnie taki fiolet zrobimy. Jeśli chcemy go jeszcze bardziej, żeby był bardziej, saturacja jego była wyższa, czyli bardziej kolorowy, klikamy sobie saturacja i tutaj sobie podwyższamy, idziemy do góry właśnie tym, do góry myszką, trzymając lewy przycisk myszy. Ok, i mamy fajnie. Zauważcie, jak chcemy zmienić na przykład odcień zieleni. Klikamy sobie tutaj w Hue, no i klikamy na zieleń. Gdy chcemy bardziej taką zieleń jaskrawą, to idziemy myszką do góry, ale jeśli w dół idziemy myszką, zieleń robi się bardziej taka żółtawa, brązowawa. Myślę, że fajny właśnie w ten sposób zieleń robić. Możemy sobie ją delikatnie przyciemnić. O, i cała zieleń jest przyciemniona lub rozjaśnić. No i mamy teraz takie rozjaśnianie. Bardzo fajnie też się to sprawdza na skórze. Czasami mamy już zdjęcie przygotowane bardzo fajnie, a odcień skóry nam nie odpowiada, więc też to łatwo możemy zrobić właśnie za pomocą tego narzędzia. Klikamy sobie Hue i tutaj właśnie na skórę.
I zmienia nam się odcień skóry, prawda? Bardziej czerwony lub bardziej taki zielony. Jeśli jest na przykład za bardzo pomarańczowa skóra, to wtedy saturacja i zjeżdżamy sobie w dół i wtedy orange, tak jak widzicie, nam tu zjeżdża w dół. Bardzo fajna zakładka, przyda Wam się na pewno w Waszej obróbce. Tu na przykład chcemy jeszcze rozjaśnić ten kolor niebieski. No to sobie klikamy tak i nam się ta koszulka pięknie rozjaśnia. I dodamy sobie troszeczkę jeszcze koloru. Ok, mam nadzieję, że już rozumiesz, o co chodzi w zakładce HSL. Bardzo przydatna funkcja, poćwicz sobie to u siebie. I powodzenia, wszystkiego dobrego. Jeśli podobał Ci się ten film, to napisz komentarz, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło i będę miał odpowiedź, że to Wam się przydaje, to co robię dla Was. Dzięki serdeczne, pozdrawiam.